I co, wiecie co wam chcę powiedzieć? Że was kur... nie rozumiem, nie? Jak mogę wam was zrozumieć, skoro kur... oczekujecie od nas realizacji gwarancji, oczekujecie szybkiej realizacji, oczekujecie tego, że wam kur... bierzemy maszynę, odeślemy maszynę, naprawimy tą maszynę i mnie to w kur... napier... wózkiem, kur... i mnie nie będziecie słyszeć, nie? I teraz dostałem wyniki kur... rejestracji. Na trzysta pięćdziesiąt maszyn kur... na początku roku zarejestrowaliście cztery. Ja to jest niepoważne, kur... z tej strony. Czy za chwileczkę coś się spier... przyjdziecie do nas, będziecie mieli pretensje. Tak, że kur... ktoś za was nie zarejestrował tej, tej e, gwarancji. My nie możemy tego robić, bo jest RODO. A jak jest RODO, to musicie zrobić to sami. I przy każdej maszynie macie kartkę, kur... jest napisane, co należy zrobić z tą gwarancją. Jak należy ją zarejestrować, gdzie trzeba wejść, jakie konto trzeba założyć. Panowie, naprawdę ja was nie rozumiem. Nie mogę tego zrozumieć.